Dzisiaj pokażę Ci, jak naprawić błąd Snapchata oznaczony jako SS0. Ten błąd jest spowodowany podejrzaną aktywnością na Snapchacie, może to być aktywność w samej aplikacji lub podejrzana próba logowania. Dzisiaj pokażę Ci, jak to naprawić. Ten problem przydarzył się prawie wszystkim naszym obserwującym z jednego powodu: mieli włączoną sieć VPN. Przechodzimy do ustawień i wybieramy zakładkę Ogólne. Przewijamy na sam dół i klikamy VPN. Co to oznacza? Prawdopodobnie używałeś VPN, żeby zobaczyć na przykład treści z innego kraju albo uzyskać dostęp do ofert z innego regionu. W ten sposób połączyłeś się ze Snapchatem tak, jakbyś był w innym kraju. Snapchat wykrył tę aktywność i uznał ją za podejrzaną. Aby to naprawić, najpierw odłącz się od VPN. Następnie wróć do głównego menu ustawień i przejdź do pamięci iPhone'a. Znajdź aplikację Snapchat. Kliknij na nią i wybierz opcję Wyładuj aplikację. Gdy to zrobisz, uruchom ponownie Snapchata. Błąd powinien zniknąć i wszystko powinno działać prawidłowo. Być może trzeba będzie poczekać kilka godzin, żeby aplikacja zaczęła działać poprawnie, ale zadziała. Do zobaczenia, dziękuję.